Zanim zapieją koguty zdrady świętego Piotra, na samym początku krzyżowej męki Pana Jezusa dokonuje się zdrada, która jest jakby prototypem wszelkich możliwych zdrad, których się dopuściliśmy jako ludzie. Myślę, że właśnie dlatego na samym początku tej męki nastąpiło to spotkanie Judasza i Pana Jezusa w ogrodzie oliwnym. Tak jakby Zbawiciel chciał pokazać, to co zrobię w tej męce, to chcę tę zdradę naprawić. Nasz grzech, ten pierwszy grzech Adama i potem każdy następny grzech, to nie jest przekroczenie prawa, to nie jest złamanie przykazań, to nie jest nieposłuszeństwo jakiemuś systemowi wartości, tylko to jest zawsze zdrada. Był ktoś, kto niewiarygodnie nas kochał, a my we wszystkich grzechach naszego życia zwyczajnie go zdradzamy. I na samym początku swojej męki Pan Jezus staje przed swoim zdrajcą, czyli de facto przed każdym z nas, i chce pokazać, co chce zrobić z tą zdradą, w jaki sposób tę zdradę chce potraktować. Na czym w ogóle polega ta zdrada? Jakiej zdrady dopuścił się Judasz i jakiej zdrady dopuszcza się każdy z nas wtedy, kiedy grzeszymy? Otóż kiedy sobie próbuję wyobrazić, jak wyglądało to nocne spotkanie, to pojmanie Pana Jezusa, to w Ewangeliach napisano, że Judasz zaprowadził oddział wysłany przez arcykapłanów, pewnie jakichś żołnierzy i jakieś sługi świątynne, żeby pojmali Pana Jezusa. On wskazał miejsce, gdzie Pan Jezus się znajdował. I tak sobie myślę, że skoro on wskazywał miejsce, to znaczy, że pewnie szedł z przodu. Pewnie był przewodnikiem tej grupy, który pokazywał, dokąd iść. Który doskonale wiedział, gdzie, w jakim miejscu tego ogrodu oliwnego, pod jakim drzewem, koło jakiejś skały Pan Jezus będzie, bo tam zazwyczaj chodził. Tak sobie myślę, że to jest prawdopodobnie pierwszy raz w historii Judasza, kiedy był uczniem Pana Jezusa, kiedy szedł z przodu. Zazwyczaj było pewnie tak, że to Pan Jezus chodził z przodu. Ewentualnie, jeżeli nie on, to może któryś z uczniów, może Piotr, może jakiś inny ważny uczeń, który prowadził tą drogą, którą akurat szli. Tutaj tej nocy prawdopodobnie po raz pierwszy Judasz jest na czele. Po raz pierwszy jest tym, który prowadzi. Po raz pierwszy przewodniczy innym.
I tak sobie myślę, że ta zdrada Judasza i też nasza zdrada polega dokładnie na tym. My strasznie nie możemy znieść tego, że jesteśmy gdzieś z tyłu, że jesteśmy w cieniu, że nie mamy pozycji takiej, jaką myślimy, że powinniśmy mieć. Że kiedy w naszym życiu idzie nie tak, jak powinno, to wtedy się wyrywamy przed Pana Boga i mówimy, to ja poprowadzę, to ja powiem, którędy. Dokładnie coś podobnego wydarzyło się kiedyś świętemu Piotrowi, kiedy mówił Panu Jezusowi, że ten nie pójdzie na krzyż, że on nie umrze, że tak nie może być. I wtedy Pan Jezus go skarcił takimi słowami: Piotrze, stań za mną. Czyli Piotrze, nie wyrywaj się do przodu. Piotr to zrozumiał i chociaż potem też zdradził, to ta zdrada jakoś nie zniszczyła Piotra całkowicie. U Judasza, myślę, było inaczej, dlatego że on nie chciał stać z tyłu. W każdym tym momencie, kiedy stoimy z przodu, kiedy chcemy się sami prowadzić, kiedy chcemy być przewodnikami i to takimi, którzy są mądrzejsi od Pana Boga, zachowujemy się dokładnie tak jak Judasz. Zupełnie niezwykła jest ta rozmowa, którą Pan Jezus odbywa ze swoim zdrajcą, z Judaszem w Ogrodzie Oliwnym. Tam pada tylko kilka zdań. Ta rozmowa jest bardzo krótka, ale coś niezwykłego się tam dzieje. Judasz pewnie był cały przerażony. Pewnie miał w głowie różne wizje tego, jak to będzie. Może, że uczniowie się na niego rzucą, może, że Jezus pokaże jakieś totalne zniechęcenie i rozczarowanie, a może wręcz jakąś nienawiść. A nagle słyszy: przyjacielu. I w tym przyjacielu nie ma ironii, szyderstwa, jakiegoś wyśmiewania. Nie ma w tym przyjacielu nienawiści, nie ma czegokolwiek nieprzyjemnego. Jezus patrzy na swojego ucznia i tak jak go kochał, tak go kocha. Tak jak go miłował wtedy, kiedy go powołał i miał nadzieję, że będzie z niego ktoś zupełnie niezwykły, tak dalej Jezus prawdopodobnie nadal wierzy, że będzie z niego ktoś niezwykły. I pyta go po prostu w zupełnej szczerości swojego serca: przyjacielu, dlaczego przyszedłeś? A potem wymienia z nim pocałunek. Wyciąga do niego ręce, przyciąga go do siebie i odwzajemnia pocałunek, który wie, że jest pocałunkiem zdrady. Na początku męki, kiedy Pan Jezus wychodzi właśnie w swoją ostatnią drogę, żeby nas zbawić, kiedy spotyka swojego zdrajcę, czyli spotyka każdego z nas, to wyciąga ręce i nie mówi: nawróć się, Nie mówi zmień się, nie mówi dlaczego to robisz, tylko wyciąga ręce, patrzy na swojego zdrajcę, na każdego z nas i mówi przyjacielu. A potem składa na naszych ustach, na naszym policzku, na naszej głowie, na naszym sercu, na całym naszym życiu pocałunek. Dlatego, że Jezus wie, że jedyne, co jest w stanie nas nawrócić, co jest w stanie nas zbawić, to jest Jego miłość. I że tylko wtedy, kiedy ktoś tą miłość przyjmie, to to zbawienie do niego dotrze. I trzeba nam na początku tej krzyżowej drogi właśnie takiego Jezusa zobaczyć. Dzisiaj w tej stacji myślę, że musimy zobaczyć dwie rzeczy, musimy przyjąć dla siebie dwie rzeczy. Pierwsza to oczywista, że jeżeli jesteśmy zdrajcami Jezusa, a przypuszczam, że wszyscy jesteśmy, bo wszyscy jesteśmy grzeszni, to właśnie tak On chce z nami być. Ten Wielki Post będzie niczym innym, jak nieustannym okazywaniem nam miłości. Jezus będzie ciągle wyciągał ręce, będzie ciągle mówił przyjacielu, będzie ciągle składał pocałunek na naszej twarzy i będzie tą miłością próbował nas nawrócić. Ale jest jeszcze druga rzecz, znacznie trudniejsza, ale właśnie od niej chyba na początku już trzeba zacząć. Każdy z nas ma jakiegoś zdrajcę, który stoi przed nami. Kogoś, kto nas skrzywdził, komu w jakiś sposób próbujemy, może potrafimy albo nie potrafimy, zazwyczaj nie potrafimy przebaczyć. Musimy się koniecznie nauczyć od Jezusa tego Jego sposobu bycia ze zdrajcą. Musimy koniecznie dzisiaj spojrzeć na tych wszystkich, którzy nam wyrządzili krzywdę i spróbować w tym wielkim poście wyciągnąć do nich ręce. To może być strasznie trudne. Dlatego, że zazwyczaj to przebaczenie nie przychodzi z tego prostego powodu, że ktoś się wcale nie zmienia, że ktoś nie widzi swojego błędu, że ktoś nie chce naprawić tego, co zrobił, tego, co nam wyrządził. Tylko trzeba spojrzeć na Jezusa. Jezus mówi przyjacielu do swojego zdrajcy, który nadal jest zdrajcą, który co prawda rzeczywiście potem chyba zrozumie, dlatego że pójdzie do arcykapłanów i powie, że wydał krew niewinną, więc chyba dojdzie do niego to, co zrobił. Ale wtedy, kiedy Jezus go całuje, kiedy Jezus do niego wyciąga ręce, kiedy mówi przyjacielu, to Judasz jest cały czas przekonany, że dobrze robi. Cały czas jest w środku swojej zdrady. Więc może trzeba wreszcie przestać czekać, aż ktoś się zmieni, aż ktoś przestanie, aż ktoś się nawróci. Tylko może trzeba uczyć się od Jezusa, spojrzeć tak jak On, wyciągnąć ręce tak jak On i powiedzieć przyjacielu tak jak On. I to może nic nie dać, bo chyba Judaszowi w tamtym momencie nic nie dało. Zdradził i tak zostało. Ale ten gest musiał w nim zostać i może kiedyś go naprawił, właśnie potem, tuż przed jego śmiercią, tuż przed jego samobójstwem.
To nie jest tak, że możemy to zrobić własną mocą, to jasne, ale mamy tę moc od Jezusa, dlatego że On swoją męką, swoim zmartwychwstaniem dał nam taką zdolność. Usiądź dzisiaj ze swoim zdrajcą, popatrz na Jezusa i ucz się od Niego.